Mnie już jest normalnie zimno od tych ciarek.
Mi też jest trochę zimno od tych ciarek.
Ale mi głośniki zwariowały, bo słyszę dźwięk Herobrine'a.
Jak to?
Ludzie, ludzie, jesteśmy trzech, którzy...
A może, że wam powiedziałam tą historię i on się też wkurzył.
Możliwe. Herobrine nadciera.
Na potrafię.
Ludzie, to nie jest żart, że Herobrine nadciera. Zostaliśmy zaatakowani przez dwie plagi. Pierwsza plaga ma chyba 100 creeperów, druga plaga 100 szkieletów. Trzecia plaga podobno ma być 100 pająków, a czwarta plaga podobno ma być przybicie Herobrine. Ludzie, czy wy to
Na
Nie, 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 nie.
rozumiecie?
dowód tego wilki się same powkurzały.
Jeszcze będzie jeden zombie.
Tak, mój kolega przeszedł koło wilków i te wilki się tak wkurzyły, że musieliśmy je zabić.
I pig zombie jeszcze będzie.
Pig zombie? No żal, one są piękne.
To jest tak, zjedz pieczone mięso przed wojną, żebyś wygrał tą walkę.
Ostro, naprawdę.
O.
Ostra plaga.
Dobra, wilki są już spokojne.
Fajnie.
Ale Katwi na pewno ich nie walnąłeś?
Na pewno.
I ludzie, posłuchajcie, mój kolega ma taką wieżę. I oczywiście na niej były dwa kamienia, a on miał prawie całą z diamentu. Dziwne. To Herobrine nas zaatakował. Wiemy, nie to zrobiliśmy jego posąg. Chyba się wkurzył na nas. Ludzie, mnie ciarki przechodzą, kiedy o tym słyszę.
Nie chcą gadać, zachowują się kurwa jak hrabie.
No i mnie też.
Chodźcie ze mną.
Czas na nową serię Zagrajmy w Minecraft.
Ale
Opętani przez Herobrine. Plagi. To jest nowa...
u mnie jeszcze jeden szkielet leży.
No nie wiem, naprawdę przyjechać.
Czy wy to ludzie rozumiecie?
Lol.
Zaraz, malutka.
Ale ja się czuję normalnie jak w jakiejś przygodzie.
Zaraz, kochana.
Ja też.
No mi załatwić i
W jednej z wieży się chyba lawa rozlała.
A gdzie
Co? Bo chyba...
A nie, to tak ma być chyba.
Gdzie? Jak to?
Tutaj.
Rozlała się lawa? A, tutaj?
Nie.
Tutaj, ta? A nie, to ja zrobiłem takie więzienie dla monsterów.
Tak.
O, oczywiście się nie spawnowały. Tam, gdzie miały, tylko w jakimś głupim coś tam. Dlaczego drzwi są otwarte? Tutaj?
Czyżby tam Herobrine chciał być?
Nie wiem, ja idę na górę sprawdzić, czy tam Herobrine.
Ja muszę do łazienki, bo się wystraszyłem.
No dobra.
Mnie to normalnie ciarki przeszły.
Mnie też, ciarki.
No, posłuchaj. 100 szkieletów, wkurzone wilki. No coś jest tutaj nie tak.
Naprawdę. Nie. Nie, ja to zrobię, ja to drabinkę postawię. Ale ludzie... Widzicie to? Widzicie to? Tam, gdzie ja pokazuję kropkę, to były dwa diamenty, a teraz tam jest kamień. Ludzie, widzicie to? Nie no, Herobrine się na nas wkurzył. I to są oznaki jego.
Nie no.
Gdzieś jak oni nam nie uwierzą. O kurczę, no ja wam i nawaliła.
Poczekaj. Chwila.
Ja. Ludzie. Czy nam uwierzycie, czy nie? Ale Herobrine chyba na nas. Ale chyba Herobrine chce nas stanowczo wziąć i...
Ukatrupić.
Tak. Ale my się nie damy. Jesteśmy przygotowani w mod Too Many Items. Dobrze będziemy uzbrojeni i będziemy gotowi na jego walkę. Nawet gdyby miał 1000 serduszek, my i tak go pokonamy. Gwarantuję to, że Herobrine przestanie nas wszystkich nawiedzać i będziemy mieli szczęśliwy the end. Ludzie, czy wy to rozumiecie? Szkoda, że tego nie nakręciłem. Ale miałem za duże lagi, gdybym pokazał wam 100 creeperów, 100 szkieletów. Ale ludzie, rozumiecie to? Taka ostra plaga. Tu miałem otwarte drzwi. A pamiętam, że chyba zamykałem. No i widzicie? Wszystko zostanie chyba opętane. Ale my damy radę. No nie?
Tak.
Damy radę. Pokonamy Herobrine'a. Pokonamy jego największych pomocników. Ale my damy radę. Tak, my damy radę, ludzie. Pokażę wam ten posąg. Herobrine się podobnież na nas wkurzył przez ten posąg. Nie.
Zobaczcie!
Co?
Co?
Krzyż!
Co?
Jaki krzyż?
Grzesio, to ty zrobiłeś, to nie?
Nie. Nie pamiętam, że robi taki krzyż.
No to Wiktor to zrobił.
Co? Nie, nie, nie ja.
Pam, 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 pam.